No i pierwsza myśl, jak wyszłaś stamtąd? Uczucie?
Ogromny lęk i strach.
Mhm.
Co będzie dalej, bo ja cały czas miałam jak echo w głowie to, że jeśli wyjdę, to po prostu spadnę na dno.
Mhm.
Co więcej, ja miałam takie mechanizmy autosabotażu, że ja czasem to spadanie na dno to nawet prowokowałam nieświadomie, nie? Bo miałam tak głęboko to zaszyte w głowie. Ale tutaj mi bardzo pomógł mój obecny partner, który mi pokazał, że życie może dawać dużo radości i to nawet bez wielkich rzeczy, że można się cieszyć naprawdę z małych rzeczy. No, plus bardzo mnie wspierał.
W tym klucz na szczęście zapisany jest.
<laughs> Tak.
<laughs> Jak to ktoś śpiewa, nie?
<laughs> Tak.
No.
Plus no bardzo mnie wspierał i znosił wszystkie moje i spadki, i spadki, i to, jak się podnosiłam. No i dalej to robi.
Mhm.
<laughs> I dalej to robi.